Kiedy Olga poznała Alberta i ta miłość się gdzieś tam dopiero zaczynała rodzić, no to widać było na początku tą, tą taką ekscytację, którą właściwie każda z nas chyba pamięta, nie wiem, no z, ja sprzed dekady, jak poznawałam swojego męża. Więc to jest fajne, kiedy nagle widzisz, że człowiek tak zmienia mu się wyraz twarzy, tak łagodnieje, jest taki zamyślony, coś do niej mówi, że ona tak. No, bardzo jesteś zakochana, bardzo. Ty w ogóle masz taki glow, od kiedy jesteś z Albertem, naprawdę masz taki glow, ale ja nie mówię o, o, o twarzy, bo zawsze jesteś piękna, ale mówię, no teraz akurat jak taką minę robisz, to nie.
No bo patrz, to
<laughs>
Jesteśmy, no właśnie, w waszym domu.
Tak. W naszych czterech ściankach. No dokładniej w Olgi czterech ściankach, nie będę <laughs> oszukiwał. E, ale tak, czuję się jak u siebie w domu. Jak się między nami zaczynało, posłuchałem sobie podcast Olgi, w którym ona mówiła takie rzeczy, że mówię, Boże, to się nie uda. Mówiła między innymi, że nie ma opcji mieszkania razem. Możemy na jednej ulicy, ale gdzieś tam dom obok.
Jeżeli sobie myślałam, że taka, że w ogóle kiedykolwiek będę miała jeszcze jakąkolwiek relację, to ona będzie raczej właśnie na takiej zasadzie, że razem, ale jednak osobno, no wiadomo, jestem z dziećmi i tak mi jest dobrze. Wiadomo, super jest takie, kiedy ludzie nie mieszkają, mają związki, gdzie nie mieszkają razem, mają może taki, więcej takiej, nie wiem, swobody, której potrzebują, wychodzą na randki, potem każdy idzie w swoją stronę i to, nie ukrywam, też był taki w sumie mój model jakiejś takiej relacji.
I ja tak sobie myślę, wow, no to to będzie wyzwanie.
Kiedy pojawił się Albert, to ja nagle zobaczyłam, że, że to jest człowiek, z którym nie dość, że ja lubię spędzać czas, to on jest dla mnie taką kwintesencją domu, rodziny. Czyli tego, o czym zawsze tak naprawdę marzyłam i jest jedyny, który po prostu... W ogóle nie wyobrażam sobie w ogóle tego, żebyśmy nie mieszkali razem, żebyśmy nie żyli razem. Jest dopełnieniem po prostu całego tego, tej mojego szalonego życia.
Olgina i Albercie to są po prostu takie słodziaki, no, mega słodziaki. Albert też jest bardzo zabawną osobą, która lubi sobie żartować, ma bardzo duże poczucie humoru. I Albert tutaj jest takim kolejnym elementem, bym powiedziała, taką naszą kolejną przyjaciółką do tego naszego zestawu. Jak on pięknie gra na komputerze, nie?
No, jak mecze jak ogląda.
I jest, a jak on gra czasami w tą piłkę.
Piłkę, no, uwielbiam to jak...
A jak sobie czasami pośpi dłużej, Boże, jak jest słodki, co?
No i jak sobie te zasłony, zasł- bo ja lubię przecież, jak jest, jak jest takie piękne słońce, a są za zasłony.
Tak. I jest tak, mhm.
O, nic mi nie przeszkadza, słuchaj.
Że Albert tak kocha twoje dziewczynki.
No to, to jest niesamowite.
No bo jednak chłop się wpakował, nie?
To, że ja mam dzieci, nie było żadną tajemnicą od samego początku. On wiedział, że ja mam dziewczynki, że, że są super.
Daj pachę. No ale pokaż, no na chwilkę. No pokaż. Od razu z dziewczynkami też złapałem super kontakt. No są po prostu prześwietne agentki po mamie.
Dziewczynki go bardzo kochają. Ja myślę, że to jest też bardzo ważne, żeby podkreślać, że one mają, zarówno Zosia, jak i Helenka, one mają tatę, tatów, wspaniałych, bardzo kochających swoje córki, dziewczynki też są w nich zakochane.
Ja jestem Albertem. Ja jestem dla dziewczyn po prostu Albertem.
To jest nasz przyjaciel, opiekun, yy, mój rycerz. Chciałabym, żeby on dla dziewczynek był takim autorytetem i kiedy w przyszłości będą wybierać swoich, nie wiem, partnerów na życie, to właśnie, że, że, że Albert będzie takim ich przykładem na takiego po prostu idealnego. Nie da się o nim inaczej powiedzieć, naprawdę. Taki jest. No. Bardzo wysoką poprzeczkę po, po, postawił.
Olga teraz w tej relacji z Albertem jest taką najłagodniejszą wersją siebie. Wszystko przychodzi z jakąś taką łatwością, kiedy jest w życiu miłość. I tak, tak właśnie teraz Oldzinkę moją widzę. Ty się szykuj, ty panienką już nie będziesz.
Do ślubu będę. Zobaczymy, jak to będzie.
U- ulżyło ci, Olga? Ulżyło ci, że już nie będziesz panienką.
No, będę młodą panną.
Złapałaś go, złapałaś go.
Złapałam.
Będziesz welonem rzucała?
Będę.
No. Że noc poślubna, wszystko będzie.
Klucz naszego sukcesu i że nam tak dobrze to wszystko się układa, że my po prostu ze sobą rozmawiamy. My jeszcze ani razu się nie pokłóciliśmy. Jesteśmy ponad rok razem, a odczucie jest, jakbyśmy byli już tak z pięć.
Zrobiłam ogórkową. Dla Alberta, no nie wiem, no, zrobię obiad.
A nie kuku.
Nalewam. Coś, nie wiem, przygotuję coś ładnego, to on to zawsze jest, zawsze to doceni i to wtedy jest dla mnie ogromna radość.
Bardzo dobre, kochanie. Prawie jak u mamy.
Albert! Albert!
To jest dla mnie bardzo, bardzo super, że ja wracam do domu i ktoś na mnie czeka. I to jest super. A nawet jak nie czeka, to on też, Olga mi często pisze, że obudź mnie jak wrócisz. Albo ucałuj nas yy, przed spaniem.
Jest nasz Albert. Znaczy mój.
Nie, na.
Nie, na mój.
Nie, nie, nie.
Mój.
Nie, na ogólnie, nie. Nie, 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 mój, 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 mój.
Nie, nie, mój. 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 Dobra.
Wspólny.
Troszeczkę, troszeczkę, troszeczkę wasz.
Mało.
Dobry chłop.
Gdzie on się uchował, ja nie wiem.
Gdzie on się chował się, przecież pod kamieniem się chował. No. Że się go tam wynalazła?
No ale wiesz, jakie on ma szczęście, że on mnie znalazł, nie?
O nie, no to on to już w ogóle na, pie, na piechotę do, na kolanach.
To to już w ogóle. Na kolanach.
Do Częstochowy.
No.
Wchodząc w relację z Olgą, też poczułem taką pewność, że może się pojawić mała księżniczka lub y, mały książę, bo ona jest taką super mamą i ma takie super moce, Że to mi daje bardzo dużo odwagi, żeby o tym myśleć po prostu yy, poważniej. Ale jeszcze nie teraz.
trzydzieści osiem lat.
Ale jeszcze nie teraz. Zaraz sobie. Mam, mam, mam tu tyle notatek, że nie wiem od czego zacząć.
Uhuhu. Ja tak samo.
Olga, Albert są z nami. Czekaj, zaczynamy od ślubu, od tego, od małego
Ja nie wiem, czy to dziecko
Czekaj, czy ja mam
księcia, od tego...
kolejne?
błyszczyk, bo ja, jak widzicie, ja bardzo lubię, jak mi usta błyszczą. Czyli mi usta odpowiednio błyszczą.
Glow, to jest to glow.
To jest to glow, o którym mówiła twoja przyjaciółka.
Tak.
Słuchajcie, uroczy był ten materiał i zapewniamy widzów, ponieważ znamy ciebie, Olga, nie od dziś, że tam nie ma wcale lukru i to nie pod telewizję, bo ty wreszcie y, jesteś w takim miejscu swojego życia, że to, co się wydaje idealne i nieprawdopodobne, naprawdę się dzieje.
Tak, dokładnie.
Tak. No to bez wnikania, kto kogo znalazł pod tym kamieniem? Jak wyście się znaleźli? Bo zaczęło się przecież wszystko tak, od tańca, za który, za który ty jeszcze musiałaś zapłacić, bo to były lekcje tańca.
I gdzie był ten kamień w ogóle, no? Czaczy.
Ja, ja zapłaciłam za tą miłość, ja sobie ją kupiłam, <laughs> można powiedzieć.
No, wytańczyła, no tym, tym kamieniem był taniec i pod tym tańcem się znaleźliśmy, bo dostałem telefon z Akademii Tańca, z którą współpracuję, że no jest taka pani na lekcję, żeby sobie mówię, dobra, czy znajdę czas?
No.
Znalazłem. No i tak naprawdę od tego się zaczęło. Można powiedzieć,
A tak kliknęło od pierwszego wejrzenia. Albert, czy traktowałeś Olgę jako, wiesz, jako klientkę, uczennicę, no?
Uczennice.
już od pierwszego, od pierwszej lekcji się zaczęliśmy dobrze dogadywać. Już by było flow, że tak powiem.
Okej.
A od której lekcji nie musiała płacić?
Jak już nie musiałam płacić, to już nie chodziłam.
No właśnie.
<laughs> To już nie było
Nie.
Nie było potrzeby.
przyjemności.
Dobrze, zaręczyliście się na Teneryfie. Jak bardzo roma... nie, nie było nas tam z kamerami, więc musicie o tym opowiedzieć.
Żałujemy, ale na ślub, ale na ślub może nas zaproszą.
Musicie o tym opowiedzieć, jak bardzo romantycznie to wyglądało. Powiedz, Olga.
Bo ja teraz się stresuję, że będzie zbliżenie na pierścionek, a ja mam takie... O, muszę tak usiąść, żeby ręce były ładnie. O, tak o.
Dobrze, zbliżenie na pierścionek.
Zaręczyny były takie, jak y, dokładnie chyba marzyłam o takich, bo były, byliśmy po prostu sami sobie na tarasie. Y, Nie spodziewałam się tego w ogóle, bo byliśmy na wyjeździe takim rodzinnym z moim bratem i z moim tatą, y, więc cały czas wszędzie byliśmy razem. Wiedziałam, że Albert, jeżeli będzie się oświadczał kiedyś, no to na pewno zrobi to tak, żebyśmy byli sami, bo nie znoszę robić wokół publiki, no ten.
I publiki.
No i faktycznie jakoś tak wróciliśmy do domu po jakiejś tam wycieczce. Ja już byłam zmęczona, już chciałam odpalać e, Polsat, wiadomo.
Wiadomo.
Oczywiście, wiadomo, tylko Polsat.
<laughs> Chciałam. Tak. E, no i Albert mówi, to chodź jeszcze na chwilkę, tam usiądziemy sobie na taras. Ja mówię, dobra.
I to się wtedy wydarzyło.
No i tak, tak było bardzo kameralnie, bardzo...
W twoim stylu.
Tak, dokładnie.
Muszę was o to zapytać, bo myślę, że też twoja historia będzie świetnym mm, przykładem i nadzieją dla kobiet, które w jakimś tam momencie swojego życia zostają z, z dziećmi. Oczywiście są tatusiowie, ale jakby jest samotną mamą albo samodzielną mamą z dzieciakami.
Mhm.
No i poznaje mężczyznę. Mężczyzna akurat tutaj bez, bez przeszłości, bez e, dzieci. To nie jest łatwe chyba zaryzykować i wejść w to, a wam się udało.
Ja absolutnie od samego początku nie miałam żadnych wątpliwości, że Albert, w ogóle żeby wprowadzić go do naszego życia. Też nie, nie robiliśmy z, z tego jakiejś wielkiego halo.
Wielkiego halo.
Po prostu Albert się pojawił, dziewczynki też go znały, ponieważ ja chodziłam na lekcje tańca, więc one go kojarzyły, więc to nie była zupełnie nowa osoba. Albert od samego początku wiedział, że mam dzieci. To też jest taka, takie ułatwienie, że wiesz, jak, jak się zaczyna, jak zaczyna się z kimś randkować i dopiero się poznajecie, to nagle przychodzi ten niezręczny moment, w którym trzeba powiedzieć, słuchaj, jest taka sytuacja, że ja mam dwójkę dzieci.
Ty nie musiałaś się kreować, bo to przecież nie były randki na początku, więc właściwie wszystko pewnie wyłożyłaś kawa na ławę.
Dokładnie.
Tak, dokładnie, wszystko Albert wiedział. Albert wiedział, w co się, w co się, w co się pakuje, tak.
Pakuję, no to też słyszeliśmy.
Wiedział.
No.
Albert, ale jak się układa relacje z takimi dwiema księżniczkami?
Agentkami, jak to powiedziałeś.
Z dwiema, z trzema w sumie.
No, z trzema, ale z jedną sobie ułożyłeś na parkiecie.
E, jakby
Jeszcze ci za to płaciła, ale tamte dwie to już ty musisz przekupić.
wszystko naturalnie poszło. Nie wiem, z czego to się bierze. Może dlatego, że wcześniej też z dziećmi pracowałem, bo uczyłem tańczyć też dzieci. I nie było większych problemów, mi się wydaje. Ja nie odczułem przynajmniej.
Nie, one
Dziewczynki naprawdę dobrze się wydaje ze mną dogadują. Ja przynajmniej w moim odczuciu, to je trzeba byłoby jeszcze zapytać.
No, widzieliśmy to na, na, na tych zdjęciach.
no bardzo cię kochają, bardzo, bardzo go kochają.
Dzisiaj zresztą widziałam, wrzuciłaś taki, um, taką fajną storkę na, insta, na Instagram, gdzie y, rozumiem, że dziewczyny wasze imiona jako rodzinę y, napisały chyba z klocków czy z czegoś
Tak,
Tak, Zosia,
takiego.
tak.
tak.
Tak, to było, to było urocze. Na zakończenie, czy wy jesteście rodziną, która może być taką rodziną patchworkową, która usiądzie przy wspólnym stole i pojawią się ojcowie twoich córek, e, nowi par, nowe partnerki, nowe dzieci, bo przecież twoje dziewczyny, twoja jedna z córek też ma, ma braciszka.
Ma braciszka.
E, po prostu wszyscy razem się, się spotkacie. Możecie być takim modelem?
Jesteśmy takim modelem, wszyscy się dogadują.
Myślę, że tak, bez problemu.
<clears throat> Tak, mam, Zosia ma, tak jak powiedziałam, super tatę, ma wspaniałych dziadków, z którymi zresztą jeździmy na, na wakacje, więc wszyscy, nie ma żadnych konfliktów. Ja zawsze powtarzam, że im więcej osób kocha moje dzieci, tym lepiej.
Tym lepiej dla dzieci.
Więc rodzice Alberta to są kolejne dziadki przyszywane, też kochają dziewczynki. Także naprawdę staramy się tak, żeby nie było konfliktów. Wiadomo, zresztą sama wiesz, no nie zawsze jest łatwo, nie zawsze jest kolorowo, ale nie ma konfliktów i to jest dla nas najważniejsze.
I na zakończenie zakończenia jeszcze. Kiedy ten ślub? Kiedy ten ślub, bo nasza ekipa już jest gotowa, wiesz, jakby co, żeby się tylko dali znać, my tam pojedziemy z kamerą oczywiście.
Tak. Dobrze, damy znać. Damy,
Dacie znać, dacie
Dziewczynki
damy znać.
znać.
będą sypać kwiatki.
Oczywiście, że tak.
Uf, będą.
O, ale...